LEGO Ninjago to seria, która podbiła świat i trwa do dziś, ale mało kto pamięta, że LEGO próbowało stworzyć jej następcę Legends of Chima. Seria jednak nie spełniła oczekiwań, a gdy LEGO spróbowało przywrócić ją w Ninjago, coś poszło nie tak. A mianowicie, Chima wystartowała w 2013 roku i miała być duchowym następcą Ninjago. Zwierzęce plemiona, magiczna energia Chi, ogromne pojazdy i epickie bitwy. LEGO inwestowało w nią mocno. Był serial, gry wideo, a nawet park tematyczny w Legoland. Problem? Fani Ninjago nie kupili nowej serii, a dzieciaki szybko straciły zainteresowanie już w 2015 roku. LEGO zakończyło Chima. Już w 2015 roku LEGO zakończyło Chimę, a zestawy zaczęły zalegać na półkach. Powrót Chima w Ninjago. LEGO jednak nie zapomniało o Chimie. W 2019 roku w serialu Ninjago pojawiły się krainy niezliczonych światów, w tym świat zwierząt przypominający Chima. Był to easter egg, mały ukłon w stronę fanów. Wielu jednak odebrało to jako zepsuty powrót. Fani liczyli na pełny reboot serii albo crossover, a dostali jedynie krótkie cameo, które nic nie znaczyło dla fabuły. LEGO oficjalnie potwierdziło, że Chima istnieje w tym samym multiversum co Ninjago, ale nigdy nie rozwinięto tego wątku. Dlaczego LEGO to zepsuło? To był zmarnowany potencjał. LEGO miało szansę przywrócić Chimę i dać fanom powód, by kochać serię na nowo. Zamiast tego dostaliśmy kilka sekund cameo, które tylko przypominało fanom, jak bardzo brakuje im tej serii. Dla wielu to była ostatnia iskra nadziei i jednocześnie największe rozczarowanie. Chima miała być następcą Ninjago, ale zakończyła się fiaskiem. LEGO próbowało ją wskrzesić w Ninjago, ale zamiast epickiego powrotu dostaliśmy tylko smutne przypomnienie. A szkoda, bo świat zwierzęcych plemion miał ogromny potencjał. Ale powiem wam ciekawostkę, że ponoć jeden z twórców animowanych właśnie seriali LEGO, a szczególnie z Ninjago, mówił w 2016 roku, że Chima powróci, ale czy dalej powróci, tego nie wiem. A wy chcielibyście zobaczyć powrót LEGO Chima w pełnej serii? Dajcie znać w komentarzach.